Co tobie się znowu stało?
Przepraszam cię, ale jak sobie przypomnę o tej ciąży Moniki. Ciekaw jestem, co w tej sytuacji zrobi moja ukochana żoneczka.
Nic. Będzie musiała jakoś po tym oszałamiającym romansie wrócić jakoś do rzeczywistości.
A myślisz, że Rozdrażewski się ożeni?
A, bo ja wiem. Cokolwiek by nie zrobił, Ewa i tak odsunie się od niego. Przecież ją znasz.
No, masz rację. Jeszcze go będzie namawiała, żeby ją zostawił dla Moniki. Skończona idiotka.
Ty nie doceniasz. Jakoś umiała sobie owinąć Adama wokół palca.
No, swoją drogą to ja nie rozumiem, co ten Rozdrażewski w niej widzi.
Pewnie to samo, co w tobie Monika.
Co ty masz na myśli?
Może Kamilka zastanawiała się przez chwilę, czyjego dziecka spodziewa się Monika, Adama czy twojego?
Kamilka, jeżeli chce coś zrobić w życiu, to powinna się nauczyć trzymać język za zębami. A jeżeli chodzi o Monikę, no to ja jej tylko doradzałem, jak wytoczyć proces Adamowi o niedotrzymanie obietnicy małżeństwa.
To świetnie, musiałeś jej doradzać. Bo z tego, co Kamilka mówiła, to wynika, że
<laughs> Że co?
nic. Ale była szczerze tobą zachwycona. A, to dobrze o tobie świadczy. Bo ona, zdaje się, ma dość dużą skalę porównawczą.
Czasami potrafisz być jadowita, aż miło.
Coś pan starszy nie w sosie dzisiaj? Nerwowy jakiś taki? Zrobię mu herbatki, to się może uspokoi i zaśnie.
Czyżby mu się pogorszyło?
Nie. Pogorszenie to nie, no co to nie. Tylko to jest jakiś dziwny człowiek. Leży, patrzy w sufit, a jak się odezwę, to się złości. A przecież ja się go staram tylko rozbawić. Tak, opieka nad ciężko chorymi to nie jest wdzięczny kawałek chleba.
Ale dobrze płatny.
O, no, wie pan, panie mecenasie? Chciałam go trochę rozerwać i opowiedziałam mu ten kawał o tym, o słoniu i mrówce. Na pewno państwo znacie. No, dobre, nie? No. O, a on napisał do mnie na kartce milczeć. I to z jakim wykrzyknikiem. Czasami myślę, że pan starszy mnie nie lubi. Szkoda. A ja się tak bardzo staram, naprawdę. No nic, zaniosę mu tę herbatkę. To są ziółka od pani Małgorzaty. O, jest dopiero mądra kobieta. Na wszystkim się zna, w kartach czyta. Nie mogę się doczekać, kiedy przyjdzie i mi powróży tak, jak obiecała.
Boże, skąd ty ją wytrzasnąłeś?
No o co ci chodzi?
Ty rzadko bywasz w domu, ale ja ci daję słowo, że z tą babą trudno wytrzymać. Jeszcze w życiu nie widziałam nikogo, kto by tyle gada.
Musisz wytrzymać jeszcze te kilka dni.
Co masz na myśli?
Powiem ci w odpowiednim czasie. O, kogo ja widzę? Żona w domu. Co za osobliwość. Zaczekaj chwilę. Chciałbym cię o coś zapytać.
Słucham?
Czy w świetle zaistniałych wydarzeń, chodzi mi o dziecko, które Monika zamierza urodzić twojemu narzeczonemu, czy ty dalej obstajesz za naszym rozwodem?
Tak. W tej sprawie się nic nie zmieniło. Ja już rozmawiałam z mecenasem Orlińskim.
Orliński? Drogi facet. Widzę, że ostatnio ci się dobrze powodzi.
No, nie narzekam.
Jak już Rozdrażewski ożeni się z Moniką, to nie licz na nic. Skończą się jego romanse. Monika go potrafi lepiej dopilnować niż ty. Myślałaś, że taki facet jak Rozdrażewski będzie ci wierny? Spójrz w lustro. Przecież to nieprawdopodobne, że on nawet na chwilę związał się z tobą, no ale każdy człowiek może mieć jakiś kaprys, prawda?
Daj spokój, Boguś. Nie kopię się leżącego.
Ale o co ci chodzi? Przecież mówię prawdę. Trzeba być skończoną kretynką i nie mieć za grosz samokrytycyzmu, żeby uwierzyć w miłość takiego faceta jak Rozdrażewski. Przecież on ją wykorzystał dla swoich rozgrywek z Moniką.
Ja nie mogę zrozumieć, jak ja mogłam żyć z tobą przez tyle lat, pod jednym dachem. Ty nie jesteś w stanie mnie zranić, ani poniżyć. Ja po prostu tobą gardzę.
Jak możesz?
Halo? Dzień dobry, witam serdecznie, panie Adamie. Tak, oczywiście. Z przyjemnością poproszę żonę. Ma dla pana wspaniałą wiadomość.
Tak?
Tak bardzo za tobą tęsknię. Już nigdy, nigdzie nie wyjadę bez ciebie. Ewuniu, pamiętasz Rozdrażewo? To był najcudowniejszy dzień w moim życiu. Tak bardzo chciałbym cię teraz przytulić. Dlaczego mówisz tak dziwnie? Stało się coś?
Mhm.
A, rozumiem, pewnie Renata wlepia w ciebie te swoje ślepia. Nie przejmuj się. Jak wrócę, to zrobimy sobie kilka dni wolnego. Weźmiemy Piotrka i pojedziemy do Marianny. Mam nadzieję, że wrócę trochę wcześniej.
Dobrze.
To trzymaj się ciepło. Całuję cię. Kocham, pa.
Co, nie podzieliłaś się z nim dobrą nowiną?
A swoją drogą to bardzo ciekawe. Czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka?
Jezu kochany, długo cię nie było.
Za długo?
Strasznie długo.
Widocznie strasznie skomplikowany ze mnie przypadek.
Już myślałam, że w ogóle nie przyjdziesz.
Spoko. Nie takie rzeczy się robiło.
I co?
Z czym?
Nie udawaj wariata, pytam jak było.
Super! Już po pierwszych 15 minutach zacząłem się zastanawiać, który z nas jest bardziej szurnięty.
Nie wygłupiaj się.
Wcale się nie wygłupiam. Po pół godziny byłem pewny, że to ten facet jest nienormalny.
Daj spokój.
Mówię serio. Moim zdaniem gość ma nierówno pod sufitem.
Widocznie tak musi być.
Co? Żeby psycholog był pieprznięty? To ja dziękuję za takie leczenie.
Przecież wiesz, że przed detoksem trzeba.
Nie wiem, co trzeba, ale ja tam więcej nie pójdę.
Musisz.
Wyluzuj się. Wiesz, o co on mnie tam wypytywał? To jakiś dewiant.
Słuchaj, nie żartuj sobie. Widocznie tak musi być i nie możesz sobie tego odpuścić.
Mogę iść na odtrucie bez tego debila.
Nie możesz, bo to jest warunek.
Daj mi spokój.
To co, już nie pamiętasz, co było?
Co było?
A to, że siedziałeś w tym po uszy i gdyby nie Adam, nie wiadomo, gdzie byś był dzisiaj. Sam dobrze wiesz, że z handlarzami nie ma przebacz. Co? Teraz ci to wszystko wisi, bo dług masz spłacony. Możesz zacząć ćpać od zera. Z czystym rachunkiem.
Przecież nie mówię, że nie pójdę na detoks.
Słuchaj, ja chcę ci tylko przypomnieć, że zawarłeś umowę z Adamem. Zresztą nam wszystkim też to obiecałeś. Dlatego właśnie wzięłam trochę wolnego, żeby chodzić z tobą do tego psychologa.
Powaga? Jesteś na wagara?
Zwolniłam się u dyrektora nie po to, żeby świecić za ciebie oczami. I chcę cię o tym zapewnić, że będziesz chodził codziennie na te umówione wizyty do tego cholernego psychologa, rozumiesz?
Dobrze, dobrze, tylko już mnie nie bij.
Pójdziesz jutro?
Pójdę.
Proszę. Nie wiem. Słuchaj, chcesz może sałatki?
Skoro nic innego nie dostanę.
Monika ci to powiedziała?
Osobiście.
A co, była u ciebie?
Nie, spotkałam ją w mieszkaniu Adama.
I co, myślisz, że to prawda?
A dlaczego miałaby kłamać?
No, nie wiem, może dlatego, żeby ci odebrać Adama.
Gdyby kłamała, to nie robiłaby tego w tak naiwny i głupi sposób. Przecież wydałoby się to.
Nie mam pojęcia, ale z tego co wiem, to niezbyt mądra osoba.
To nie ma nic do rzeczy. Fakt jest faktem. I koniec.
<laughs> Sekretarki już nie ma, więc musiałem poradzić sobie sam. Nie mam pojęcia, dlaczego ona <laughs> trzyma cukier u siebie w biurku. Ja nie słodzę.
Słuchaj, tak sobie myślę.
Mhm.
Może teraz, jak jestem w ciąży, to łatwiej będzie wytoczyć sprawę, w razie czego.
Nie no bez porównania. Oczywiście pod warunkiem, że jesteś w ciąży właśnie z nim. To teraz łatwo sprawdzić.
Wiesz co? Głupie żarty.
Przepraszam.
Dziecko jest jego, nie ma o czym mówić. Kobieta wie takie rzeczy.
I co zamierzasz zrobić?
Nie wiem. Chyba nie mam dużego wyboru.
No nie powiesz mi chyba, że chcesz zerwać z Adamem.
Obawiam się, że będę musiała.
Ewa, ale wy naprawdę się kochaliście.
Nadal się kochamy. W każdym razie ja kocham Adama.
Nie no przecież tak nie można. Przecież nie możesz sobie zmarnować życia przez jakąś kretynkę. Przestań być tak cudownie szlachetna.
Zośka, tak nie można. Ja nie mogę żyć w świadomości, że zmarnowałam komuś życie.
A swojego ci nie żal?
Żal, ale to nie ma żadnego znaczenia.
Boże kochanie, ty jesteś pewna, że ona będzie chciała ślubu?
Oczywiście, a czego może chcieć?
No, nie wiem, może alimentów, o może leci na jego pieniądze.
A coś.
To znaczy tak, że co, on nie będzie już się mógł wycofać teraz z obietnicy małżeństwa.
Wycofać to się może zawsze, ale go to będzie drogo kosztowało.
Nie no, ja nie chcę go rujnować. Wystarczy, że zostanie moim mężem.
No tak, oczywiście. Wystarczy, żeby został twoim mężem.
Nie wiem, ale ja w końcu też jestem w ciąży i niczego od nikogo nie chcę.
No tak, ale to jest zupełnie inna sytuacja. Przecież Romek cię rzucił.
Był tutaj dzisiaj.
Co?
Był tutaj.
Czego chciał?
Chciał przeprosić. Przyniósł mi bukiet kwiatów.
No a ty?
Wyrzuciłam go.
Już mi się nie wywinie. Słodki Adaś. Ciekawe, jaką minkę będzie miała jego ukochana Ewunia. Chwilę bym dała, żeby to zobaczyć.
Może popracujemy nad tym razem, co?
Ale bez honorarium.
Bez honorarium.
Kamilka.
Nie, przy mnie nie dzwoniła. Ale ty przecież nigdzie nie wychodziłaś. To dlaczego się pytasz?
Zdrzemnęłam się wczoraj po obiedzie. Myślałam, że może wtedy.
Jakby dzwoniła, to na pewno ktoś by cię obudził.
Nawet nie wiem, jak jej tam jest.
To jedź tam do niej.
Jedź, jedź. Dla was to jest wszystko takie proste. Jedź i już. A nikt sobie nie zdaje sprawy, że ja w moim stanie w ogóle się nie powinnam ruszać z domu. Zresztą ciśnienie dzisiaj tak spadło, że ledwie mogę oddychać.
Mamo, odprowadzisz mnie do szkoły?
Nie mogę dzisiaj, Piotrusiu. Mam strasznie dużo pracy w galerii.
Ja nie wiem, co można robić w takiej galerii.
Przygotowujemy wystawę pewnego rzeźbiarza.
No i co z tego?
No i on jest w ogóle nieznany, więc trzeba go wypromować, a to nie jest takie proste.
Wypromować.
No, Piotruś, dopijaj kakao i zbieraj się, bo się spóźnisz.
Pa.
Pa. Dlaczego nie ma tej pielęgniarki jeszcze? Otwarte! Proszę!
Ja bardzo przepraszam za spóźnienie, ale no był wypadek.
Miała pani wypadek?
Nie no, ja nie. Ale zrobiło się takie zbiegowisko, no to też podeszłam bliżej. Myślałam, że może kto znajomy wpadł pod samochód. No, niestety nie. Chociaż nie był podobny do kuzyna pierwszej żony mojego teścia. O. Ale okazało się w końcu, że to nie jest on. Zresztą wstał o własnych siłach jeszcze przed przyjazdem karetki.
Pani Agato, tak. Ja muszę iść teraz do pracy. Bardzo proszę pójść do mojego taty, dobrze?
Tak, tak, naturalnie, naturalnie.
Dziękuję.
Rany boskie. Pan chyba naprawdę oszalał.
Robi wrażenie, co?
Robi, robi.
A gdzie się podziała moja słodka gejsza?
Jeszcze jej nie ma.
Kiedy przyjdzie? Chciałem jej zrobić niespodziankę. Specjalnie dla niej wróciłem dzień wcześniej z Japonii.
Zaraz powinna być.
Przyniosłem dla niej prezenty. Pół Japonii za nimi chodziło.
Na pewno się ucieszy.
Haj, Ewa-san!
Chciałem cię zaskoczyć. Nie cieszysz się? Specjalnie dla ciebie wymówiłem się z eleganckiego obiadu, żeby wrócić jeden dzień wcześniej. Zobacz, co ci przywiozłem.
Piękne.
Co się dzieje? Zrobiłem coś nie tak?
Ja przeproszę was na chwileczkę, mam kilka spraw do załatwienia na mieście.
Co się stało?
Monika,
Co, Monika?
ona jest w ciąży.
Co ty mówisz?
To co słyszysz?
Skąd to wiesz?
Od Moniki sama mi mówiła.
Przecież ona kłamie.
Nie sądzę, żeby była taka bezczelna.
Nie znasz jej. Ona jest do tego zdolna.
Jak możesz tak mówić? Żadna kobieta nie żartuje sobie na ten temat.
Żadna rozsądna kobieta, chciałaś powiedzieć. Ona do takich nie należy. Całe jej samobójstwo było wymyślone, od początku do końca wymyślone.
Ja wiem, co myślisz o tym, co zrobiła, ale nie należy tego lekceważyć.
A ja wiem z całą pewnością, że całe jej samobójstwo było mistyfikacją. Niczym więcej. Wzięła tylko kilka proszków, to wszystko. Gdybyśmy jej nie odwieźli do szpitala, to obudziłaby się z bólem głowy po kilku godzinach. Ona liczyła na zamierzony efekt. I się nie przeliczyła. Teraz też dąży do tego, żeby nas rozdzielić. Jestem tego pewien.
To trzeba to sprawdzić.
Więc sprawdzę. To dla Piotrusia.
Adaś, już wróciłeś.
Zgadza się. Dzień dobry, ciociu.
Dzień dobry, kochanie, ale co ty masz na sobie?
Kimono, ale chciałbym porozmawiać z Moniką.
Nie ma jej, wyszła przed chwilą.
O Jezu. Kiedy przyjdzie?
No, chyba niedługo. Nie myśl, że nie wiem, o czym chcesz z nią mówić.
Tak, już wszyscy wiedzą, co wymyśliła.
Wymyślił?
Oczywiście chyba nie sądzi ciocia, że uwierzę w to wszystko. Wiem, dlaczego ona to robi. Ciocia chyba też sobie zdaje z tego sprawę, prawda?
Ależ Adasiu, to prawda. Monika naprawdę spodziewa się dziecka. Jak tylko to usłyszałam, natychmiast poszłam z nią do naszego znajomego lekarza, doktora Andrzejewskiego. To stary znajomy, bardzo mu ufamy.
I co?
Potwierdził. Monika jest w ciąży. Mówi, że z tobą. A skoro już o tym mówimy, to chciałabym cię o coś zapytać. Tylko proszę, nie gniewaj się na to pytanie. Słuchaj, czy masz jakiekolwiek podstawy? Tylko zrozum mnie dobrze, proszę. Czy masz jakiekolwiek podstawy, żeby myśleć, że to dziecko nie jest twoje?
Czy mam jakiekolwiek podstawy?
No, nie wiem, jak tam między wami było. To jest dopiero drugi miesiąc. Przez ten czas mnóstwo się zdarzyło, prawda?
Tak, ciociu. Wydarzyło się mnóstwo rzeczy. Ale jeżeli ona jest naprawdę w ciąży, jeżeli nosi dziecko, to jak powiedziałaś, ja nie mam żadnych podstaw, żeby oskarżać ją o to, że to dziecko nie jest moje.
Tego się obawiam.